No już trochę porzucałem tutaj na slajdery, na gumki. Teraz spróbuję się tam podejść troszkę dalej do brzegu i rzucać wzdłuż trzcin, o ile to się uda, przynajmniej pod jakimś tam kątem. Wzdłuż trzcin obrotóweczką. Na razie lipa, że tak powiem, nic się nie dzieje. Żadnej aktywności, nic, nic nie widziałem. Ale yy, mówiłem już chyba, że to mój ostatni wyjazd w, li, w listopadzie, co nie znaczy, że w grudniu nie będę jeszcze jeździł. Na pewno będę próbował, jeśli pogoda na to pozwoli. Bo jeszcze mam w planie wypłynąć przynajmniej jeden raz, przynajmniej jeden raz pontonem. Hubert, e, jezioro Bukowe mnie się marzy. Jakbyś tam miał to wolne. Hubert jest żołnierzem broni naszych granic. Jakbyś przyjechał, chwała za to, jakbyś przyjechał na urlop, to możemy na Bukowe skoczyć. Tak mnie jakoś ciągnie na to Bukowe, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy ty tam byłeś na nim. Ale to jest jedno z ciekawszych jezior, na których możemy mieć szansę. Spróbujmy. Jak będzie pogoda i ty będziesz na urlopie, to skoczymy razem. Jak nie, to, to może ja skoczę sam. Zobaczę, popatrzcie, co mi się uda tutaj wykręcić obrotówką wśród tych trzcinek. Bo mam ograniczony rzut. Aż ty cholero jedna. Nie tam chciałem. A już lepiej.
No, przynajmniej wędka się dogięła. Przynajmniej wędka się dogięła. Kuźwa, zaczep złapałem, no. Ja pierdzielę. Obrotówkę szlak trafi chyba. Tak mi się zdaje, że to się nie uda wyciągnąć. No ale spróbujemy. Ja tam mówiłem o... E, zwracałem się do Huberta. Oczywiście każdy, kto mieszka gdzieś tutaj w pobliżu mnie i w grudniu będzie miał troszkę czasu i, i chęci, to zapraszam, e, zapraszam również, bo Hubert niekoniecznie musi, musi dostać wolne. Od pierwszego grudnia jestem do dyspozycji. Możemy próbować. Możemy jeszcze popływać. Myślę, że jeszcze warto. Haha, mam. Nie, nie zerwałem. Nie zerwałem. To odpstryknięcie to jest rewelacyjna metoda. Zawsze warto ją stosować. Nawet skuteczniejsza od wszelkiego rodzaju odczepiaczy, tak mi się wydaje. Jeszcze jeden rzut tutaj w stingu i będziemy potem pracować nad czymś innym. Także jeszcze raz mówię, w grudniu ja jeszcze będę próbował. No, pogoda może się skitrać, ja się mogę rozchorować, może się zdarzyć tak, że nie będę mógł, tak? Różnie to bywa w życiu. Ale jeśli wszystko, jeśli nic nie przeszkodzi, to w grudniu popływamy jeszcze. I zapraszam na ponton. Przede wszystkim Huberta, ale nie tylko. Tu chyba dzisiaj nic nie wyciągnę, ale ja się nie poddam. Będę do, do zmierzchu, że tak powiem, próbował. A jakbyśmy tak popłynęli Tam na Bukowym przez całe jezioro, bo tutaj się zwodowali gdzie, gdzie można, przez całe jezioro popłynęli tam wzdłuż tą zatokę taką, gdzie są te grążele. Tam często, gęsto ja wyciągałem szczupaki, jeszcze z brzegu wtedy pamiętam, dorzucałem tam spinningiem, włażąc na różne dziwne kładki, holując jakieś dziwne kołki i inne rzeczy, ale i szczupaki też. Gdybyśmy tam dopłynęli, to mielibyśmy szansę coś zrobić. A po drodze byśmy sobie płynęli z trollingiem i też przystawali w jakichś miejscach, obrzucali trochę i może coś by z tego wyszło. Jak nie ryba, to przynajmniej przygoda. Spadła czy poleciała dalej? Nie wiem. A przygoda jest w tym wszystkim najważniejsza, prawda? Pozdrawiam Was gorąco e, z drugiego stinga e, piątkowego. Piątkowego? Chyba piątkowego. Już mi się dni kićkają. Działam dalej.